Dzień dobry Państwu, koleżanki i koledzy spółdzielcy. Serdecznie Państwa witam przed naszą kampanią edukacyjno-promocyjną sektora banków spółdzielczych, którą będziemy realizowali w ramach Święta Spółdzielczości Bankowej. Święto Spółdzielczości Bankowej przypada w czerwcu, więc my zaplanowaliśmy w ramach tych działań inicjatywę Czerwiec z Bankiem Spółdzielczym, podobnie jak miało to miejsce w roku ubiegłym. W ramach Czerwca z Bankiem Spółdzielczym, gdzie stawiamy sobie za cel promocję przede wszystkim sektora, a po drugie edukację. Edukację nas, pracowników, ale i edukację naszych klientów, abyśmy wspólnie podnosili wiedzę, którą za chwilę powiem w jakim temacie. Tematem przewodnim jest cyberbezpieczeństwo. Jest to temat na czasie, temat bardzo potrzebny i będziemy realizowali bardzo wiele inicjatyw w ciągu miesiąca. Kampanię tę rozpoczynamy już 1 czerwca. Rozpoczynamy ją konferencją, która będzie poświęcona też tej temat aspektom praktycznym i aspektom prawnym cyberbezpieczeństwa. Będą tam wykłady, które powinny wpłynąć na podniesienie naszej wiedzy, wiedzy naszych klientów. Serdecznie zapraszamy. To będzie 1 czerwca. Przez cały czerwiec będą również miały miejsce webinary. Będziemy o tym Państwa powiadamiać, jak również inne działania. Będziemy również udostępniali grafiki, infografiki, nagrania wideo. Zadanie nasze wspólne polega na tym, abyśmy odpowiednio te materiały wykorzystali i przez to promowali nasze banki spółdzielcze jako instytucje społecznie odpowiedzialne. Bo takimi jesteśmy. Państwo w tych lokalnych środowiskach jesteście rozpoznawani z dotychczasowych działań, ale temat zachowania się w przestrzeni cyfrowej jest tematem w tej chwili bardzo, bardzo ważnym i stąd położyliśmy na ten temat nacisk. Jeśli chodzi o cel, jeszcze raz go wymienię i podkreślę. Celem jest edukacja i celem jest promocja sektora bankowości spółdzielczej i naszych klientów. Partnerem Czerwca z Bankiem Spółdzielczym będzie Biuro Informacji Kredytowej, którego serdecznie witamy w gronie tych podmiotów i osób, które będą działały na rzecz banków spółdzielczych, promując je i wpływając na podniesienie wiedzy, i który to partner wesprze nas swoją bardzo wysoką wiedzą ekspercką. Jeśli chodzi o kolejne działania, tak jak powiedziałam, będziemy to realizowali w przestrzeni cyfrowej, ale nie ma przeszkód, aby Państwo przyjęli własne sposoby przeprowadzenia czerwca z bankiem spółdzielczym i działali zgodnie z oczekiwaniami środowisk lokalnych. Niemniej jednak my Państwu na bieżąco będziemy udostępniać materiały, które należałoby wykorzystywać, czy to poprzez stronę internetową, ale przede wszystkim w mediach społecznościowych. I chcemy tam być codziennie, abyśmy w mediach społecznościowych byli widoczni, aby marka Bank Spółdzielczy w czerwcu była jeszcze bardziej widoczna niż dotychczas. I to sobie postawmy za wspólny cel. Zapraszamy zatem do udziału. Do udziału takiego aktywnego. Zapraszamy zarządy, rady nadzorcze, zapraszamy wszystkich pracowników, ale i zapraszamy klientów. Wiedzy w zakresie cyberbezpieczeństwa, w zakresie zagrożeń, które ta przestrzeń cyfrowa niesie, nigdy za wiele. Zatem będzie okazja, abyśmy zdobyli wiedzę dodatkową w tym zakresie. Zapraszamy do naszych mediów. Zapraszamy na stronę internetową, do newslettera, zapraszamy do mediów społecznościowych, bo tam nas będzie najwięcej. Myślę, że wspólnymi siłami i przy działaniach, które Państwo realizujecie w ramach swoich lokalnych inicjatyw, uda się jeszcze bardziej wzmocnić markę Bank Spółdzielczy. Tego sobie wspólnie życzmy i podejmijmy to wyzwanie.